Gustaw Holoubek, uznawany za legendę polskiego kina, zapisał się w historii dzięki swoim niezapomnianym rolom w filmach takich jak Rękopis znaleziony w Saragossie, Prawo i pięść, Sanatorium pod klepsydrą czy Lawa. Opowieść o dziadach Adama Mickiewicza, jego wyjątkowa współpraca z wybitnymi reżyserami, w tym Wojciechem Hasem, Januszem Zaorskim oraz Tadeuszem Konwickim, zaowocowała nie tylko profesjonalnymi sukcesami, ale również umocniła jego pozycję w świecie filmu. Życie osobiste Holoubka było równie złożone i fascynujące, co jego kariera zawodowa. Trzykrotnie żonaty, każda z jego małżeńskich unii wpłynęła na różne aspekty jego życia. Pierwsze małżeństwo z aktorką Danutą Kwiatkowską przyniosło mu córkę Ewę, która podążając ścieżką ojca, związała swoje życie z aktorstwem, szczególnie teatrem lalek. Po rozstaniu z Kwiatkowską, życie Holoubka zeszło na nowe tory, gdy na planie filmu Pożegnanie poznał Marię Wachowiak. Ich związek został zwieńczony narodzinami drugiej córki, Magdaleny, wzbogacając życie aktora o kolejny wymiar rodzinnej więzi. Jednak najbardziej znaczącym związkiem w życiu Holoubka okazało się małżeństwo z Magdaleną Zawadzką, którą poznał w tysiąc dziewięćset sześćdziesiątym pierwszym roku, a z którą połączyło go głębokie uczucie ponad dekadę później. Ich ślub w tysiąc dziewięćset siedemdziesiątym trzecim roku i narodziny syna Jana pięć lat później, czwartego marca tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego ósmego roku, wprowadziły nowy rozdział w życiu aktora. Mimo obfitego życia zawodowego, Holoubek zawsze starał się znaleźć czas dla swoich dzieci, choć nie zawsze było to łatwe. Przyznawał, że praca ograniczała czas spędzany z rodziną, co było dla niego źródłem żalu, szczególnie w stosunku do córek. Magdalena Holoubek, Szabo wspominała, jak ojciec starał się rekompensować nieobecność wspólnymi wycieczkami i prezentami, jednak nie brał aktywnego udziału w ich wychowaniu. Ta sytuacja była dla niej trudna, w przeciwieństwie do starszej siostry, Ewy, która przyjmowała ją z większym zrozumieniem. Rodzinne relacje po śmierci Holoubka dodatkowo skomplikowały sprawy spadkowe, szczególnie relacje z Magdaleną Zawadzką, którą Magdalena Holoubek, Szabo wini za dystans między nią a jej ojcem oraz siostrą. W wywiadzie dla Show News, w szesnaście rocznicę śmierci ojca, Magdalena zdradziła, że kontakt z przyrodnim bratem, Janem, urwał się po pogrzebie ojca. Obwinia za to Zawadzką, która jej zdaniem starała się utrudniać kontakt między Holoubkiem a jego dziećmi z poprzednich małżeństw. Relacje Magdaleny Holoubek, Szabo i Ewy Holoubek, Laskowskiej z ich ojcem, Gustawem Holoubkiem, ukazują różnorodność doświadczeń dzieciństwa obok zajętego rodzica. Magdalena wspomina ojca jako kogoś, kto starał się tworzyć wspólne, choć sporadyczne, chwile pełne miłości, od spacerów po wspólne wakacje.
Mimo tych momentów, odczuwała brak jego codziennego udziału w wychowaniu, co podkreślało jego nieobecność w ich życiu. Ewa z kolei przyjmuje nieobecność ojca z większym zrozumieniem, ceniąc miłość, którą do niego żywi i odnajdując ucieczkę w pasji do jeździectwa. Obie opowieści rysują obraz Gustawa Holoubka jako ojca kochającego, lecz często nieobecnego z powodu zawodowych obowiązków. Jednocześnie, Magdalena kieruje uwagę na wpływ Magdaleny Zawadzkiej, trzeciej żony Holoubka, na rodzinne więzi. W jej percepcji, Zawadzka miała znaczący wpływ na relacje między Holoubkiem a jego córkami z poprzednich związków, szczególnie w kontekście po jego śmierci, gdy sprawy spadkowe wydawały się pogłębiać istniejące już napięcia. Ta historia rodzinna Gustawa Holoubka odzwierciedla wyzwania, przed którymi stają rodziny, gdy zawodowe zaangażowanie jednego z rodziców koliduje z życiem domowym. Mimo tych trudności, wyraźne jest, że głęboka miłość łączyła Gustawa z jego córkami, co jest świadectwem silnych, choć skomplikowanych, więzi rodzinnych. Relacje te pokazują również, jak decyzje i działania osób trzecich mogą wpłynąć na dynamikę rodzinnych relacji, zwłaszcza po odejściu bliskiej osoby. W szesnaście rocznicę śmierci Gustawa Holoubka, portal Show News postanowił poruszyć temat rodzinnych relacji, kontaktując się z Magdaleną Holoubek, Szabo. Ta szczegółowa rozmowa ujawniła głębokie napięcia wewnątrz rodziny, rozciągające się przez lata i zaostrzone przez kwestie spadkowe. Magdalena, która od dawna mieszka w Niemczech i pracuje jako psycholog, podzieliła się smutnym wspomnieniem ostatniego spotkania z przyrodnim bratem Janem, które miało miejsce na pogrzebie ich ojca. To wydarzenie podkreśla dystans, jaki narósł między rodzeństwem. Szczególnie wnikliwe okazały się jej refleksje na temat roli, jaką w tych rodzinnych napięciach odegrała Magdalena Zawadzka, trzecia żona jej ojca. Magdalena Holoubek, Szabo sugeruje, że to właśnie działania Zawadzkiej miały decydujący wpływ na ograniczenie kontaktów między Gustawem Holoubkiem a jego córkami z poprzednich małżeństw. Opisuje ona, jak po śmierci ojca, sprawy spadkowe dodatkowo pogłębiły rozłam, szczególnie gdy ona i jej siostra Ewa otrzymały od Zawadzkiej listy dotyczące majątku, które Magdalena interpretuje jako próbę dalszego utrudniania kontaktów rodzinnych. Mimo tych trudności, Magdalena podkreśla, że zachowała bliskie stosunki ze swoją siostrą oraz z bratem mieszkającym w Monachium, co jest świadectwem siły więzi, jakie potrafią przetrwać pomimo rodzinnych napięć i zawirowań. Jej słowa rzucają światło na złożoność relacji rodzinnych Gustawa Holoubka, gdzie miłość, żal, a także nieporozumienia splatają się, tworząc wielowymiarowy portret rodzinnych więzów. Dziękujemy za to, że jesteście z nami na każdym kroku. Pamiętajcie o zasubskrybowaniu kanału i zostawianiu komentarzy pod filmami, aby mieli okazję spotkać się i podzielić się więcej radością.